Cześć drogie byki, witam serdecznie w comiesięcznym czytaniu dla wszystkich znaków zodiaku. Jedziemy styczeń 2026. Ja już testuję tutaj pierwszą talię. Ogólna energia, jaka będzie Wam towarzyszyła w tym miesiącu. Mamy kartę wybaczenia. Ta karta zachęca do tego, żeby stare rzeczy zostawić w starym roku i nowy rok zacząć, że tak powiem, na świeżo, tak? Z tabula rasa, czysta kartka. Czyli, kochane byki, no macie jeszcze szansę do końca roku, że tak powiem, rozliczyć się w jakimś sensie ze swoją przeszłością, pożegnać tą przeszłość, zamknąć ją. To nie jest tak, że nasza przeszłość równa się naszej przyszłości. To nie jest tak, że jeśli mamy jakieś doświadczenia, niesiemy jakiś bagaż, to już go zawsze będziemy nieść i zawsze będzie tak samo. To jest dobry moment, żeby sobie to uświadomić i powiedzieć nie, to co było, a nie jest, tak, nie pisze się w rejestr, zamknąć pewne sytuacje, wybaczyć niektórym osobom, wybaczyć sobie samemu, że nie wiem, nie osiągnęliśmy w tym roku tego, co zamierzaliśmy, nie udało nam się może osiągnąć wszystkich naszych celów, może nie zaszliśmy tam, gdzie chcieliśmy zajść. I okej, w porządku, wybacz sobie, zapomnij, zamknij i zacznij nowy rok na świeżo. Jeśli z kimś, że tak powiem, tutaj też powinieneś sobie swoją relację przepracować, żeby móc ruszyć do przodu i właśnie nie, że tak powiem, rozkminiać cały czas tej sytuacji między wami, to też jest dobry moment, żeby to zrobić po prostu. Czyli odpuścić, kochani, odpuścić, wybaczyć, zapomnieć i ruszyć do przodu zupełnie, że tak powiem, świeżą głową, świeżym sercem, otwartym sercem na to, co może nowego do Was w tym miesiącu szczególnie przyjść. Dobrze, ja już tasuję karty tarota. Będzie pierwsza dekada, druga dekada, trzecia dekada. Rozłożymy sobie po prostu miesiąc na 10 dni. I tu już mamy pierwsze 10 dni. Co my mamy? Trójkę buław. Fantastycznie. Widzicie? Piątkę mieczy. No właśnie. I mamy siłę. No i właśnie, kochani, tak jak mówię, no i właśnie, no i właśnie, ale co to znaczy właśnie? To znaczy, że piątka mieczy to właśnie, nie? Poczujecie, że te pierwsze 10 dni stycznia daje Wam możliwość do tego, żeby nie popełniać tych samych błędów, żeby wyjść z takiej sytuacji na zasadzie mi się zawsze to przytrafia, nieważne ile ja z siebie dam, to i tak nie zadowolę wszystkich.
Piątka mieczy to jest taka karta takiego pirusowego zwycięstwa, kiedy dajemy właśnie z siebie dużo i z jednej strony na przykład wszystko ogarnęliśmy, na przykład dajmy na to na święta, nie? Wypruliśmy sobie żyły, żeby ta kolacja wigilijna wyglądała jak, nie wiem, rolka na Instagramie albo reklama proszku do prania w telewizji i wszystko jest piękne i ta choinka i tak dalej, to dlaczego ja się czuję, jakbym była chora, albo dlaczego ja się czuję, że mnie to w ogóle nie cieszy. Patrzę na tą choinkę, która jest ubrana absolutnie przepięknie i bombki są w idealnym kolorze, do koloru łańcucha i kosztowało to mega dużo pieniędzy i jakby udało mi się to wszystko ogarnąć i mam te 12 potraw na stole, to dlaczego nic mi nie smakuje? I styczeń, te pierwsze 10 dni, drogie byki, przyniesie Wam właśnie taką możliwość, żeby tego uczucia się pozbyć, żeby jednak już nie tkwić właśnie w takiej tutaj energii, tylko żeby ruszyć do przodu, popatrzeć jakby w przyszłość. O, to jest to, że nie będziecie chcieli więcej rozpamiętywać tego, co było i co nie działało, albo jak, to jest takie właśnie uczucie, cały czas do tego wracam, że patrz, jak dużo z siebie dałam, a ty tego na przykład nie doceniasz, albo nikt tego nie docenia, albo właśnie wyprułam sobie żyły ostatkiem sił i dlaczego mnie to nie cieszy. To zostawicie razem z grudniem. I poczujecie się od razu lepiej, poczujecie, że jesteście zdrowsi, że macie więcej jakby takiej życiowej energii, witalności i że nie trzeba wcale ze wszystkim i ze wszystkimi walczyć, żeby było dobrze. Pozwolicie trochę, żeby, nie wiem, życie was pokierowało, że pójdziecie jakby z prądem, o, że przestaniecie iść pod prąd, przestaniecie robić rzeczy, które są męczące, a nie przynoszące wam żadnej satysfakcji, tylko stwierdzicie, dobra, spróbuję to zrobić inaczej. Nauczycie się w jakimś sensie na własnych błędach, nie? Bo często robimy tak, że powtarzamy jakieś czynności, powtarzamy różne schematy, oczekując innych efektów, a efekty będą dokładnie takie same. I styczeń przyniesie wam właśnie coś takiego, że stwierdzicie, dobra, do tej pory robiłam tak, to nie wyszło, więc teraz zrobię inaczej. I będzie w tym jakaś taka świeżość, będzie w tym jakieś takie, nie wiem, odkrycie, że wow, to tak można, że mogę to zrobić inaczej, mogę odpuścić, o, mogę odpuścić i świat się nie zawalił, A ja się czuję o dziwo lepiej. Mam więcej siły, mam więcej energii. Nie jestem taka, nie wiem, wredna dla wszystkich. Nie mam ochoty się na nikim powyżywać. Nie mam ochoty na kogoś nakrzyczeć. Czuję się dobrze. Czuję się dobrze, nic mnie nie rusza, jest fajnie. To są bardzo dużo z tego, słuchajcie, takiego kotła emocjonalnego trochę, ale takiego oczyszczania się, wiecie, z tego właśnie, co mi do tej pory nie służyło, jak robiłam to do tej pory i nie działało. I nagle znajdę nowe sposoby na to, co robiłam do tej pory i okaże się, że wychodzi mi to lepiej i ja jestem jakaś taka spokojniejsza. Spokojniejszy. Dobrze, no to druga dekada, drugie 10 dni stycznia. Zobaczmy, ojojoj, co Wam przyniesie. Wypadły 4 karty, no cóż, będą 4. Zobaczcie, znowu widzicie? Żegnanie czegoś, co mi nie służy. Dalej, czwórka pucharów. Odzyskiwanie jakiejś takiej równowagi i jakby patrzenie w odpowiednim w końcu kierunku. Mamy dwójkę pentakli, mamy dziewiątkę pentakli. No i fajnie, słuchajcie, dlaczego fajnie? Bo jak już pożegnacie, tak, właśnie to, co mi nie służy, to, co gdzieś mnie tam boli, to, co gdzieś mnie trzyma, coś mnie uwiera i wyjdziecie z takiego wąskiego horyzontu i z takiego zamknięcia, że tylko tak może być, ja już do śmierci będę miała zawsze tak samo, to zobaczycie, że życie Wam podsuwa jakieś nowe okazje i nowe możliwości i postanowicie, słuchajcie, drogie byki, w styczniu z tego skorzystać. I okazać się może, że macie dużo tych opcji do wyboru i będziecie się na przykład zastanawiać, nie wiem, między jednym projektem a drugim, może będziecie chcieli zacząć jakieś nowe, nie wiem, hobby, jakieś będziecie mieli nowe zainteresowania, nowe znajomości. Coś nowego Wam tutaj się, że tak powiem, trafi i zobaczycie, że mogą przyjść do Was nowe rzeczy i będziecie tacy trochę w tym wszystkim zachłanni. Będziecie chcieli tego i tamtego i będzie tego bardzo, będziecie chcieli trochę tego, będziecie chcieli trochę tamtego, z tego drzewka spróbować, z tamtego, prawda, krzaczka zerwać, ale będzie Wam się to podobać. Dalej będzie Wam się to podobać, dalej będziecie czuć, że to wszystko jest jakby dzieje się dla Was. No to będzie bardzo takie jakby kataryczne się mówi, Uczucie, że wystarczyło, że zmieniłam jakąś jedną rzecz w sposobie swojego myślenia albo robienia rzeczy i nagle dzięki temu jestem w stanie dostać więcej dobra, więcej możliwości, więcej fajnych okazji i to wszystko samo do mnie przychodzi i ja w końcu mam czas i możliwość z tego skorzystać i się tym cieszyć, moi drodzy. To też może być w tym drugim tygodniu propozycja jakiegoś dodatkowego projektu, jeśli chodzi o Waszą pracę. Że będziecie musieli pogodzić to stanowisko, które jest, ale już na przykład zaczniecie pracować na nowym, wpadną Wam jakieś nowe obowiązki i tym samym większa wypłatka na koniec. No i trzeci tydzień, trzecia dekada stycznia, ostatnie 10-11 dni, bo styczeń ma 31 dni. Mamy piątkę pentakli, mamy rycerza buław i mamy umiarkowanie. Kochani, no i ostatnie trzy, jakby te 10 dni stycznia będziecie próbowali się starać, o może w ten sposób, znaleźć równowagę, o może w tym sensie, albo jakieś takie porozumienie między tym, co byście chcieli, a na co was tak naprawdę stać. Czyli zejdziecie troszeczkę do tego waszego ziemskiego, byczego świata i zaczniecie sprawdzać w portfelu, ile wam kasy, że tak powiem, zostało, a co byście jeszcze chcieli z tą nową swoją energią tutaj zrobić i gdzie byście chcieli pojechać i jakie pomysły macie w głowie. No i tutaj będzie takie właśnie, jakby to powiedzieć, próba zrównoważenia sił między tym, co jakby chcę, jak są moje zachcianki, co bym chciał przeżyć, jakie doświadczenie mieć, co bym chciał sobie gdzieś tam kupić albo gdzieś nawet pojechać. No i pytanie jest, będzie takie główne pytanie tych ostatnich 10 dni, czy mnie po prostu w tym momencie na to stać, czy ta kasa mi się będzie zgadzać, czy jak nie wiem, czy pojadę na jakieś last minute, bo są ferie zimowe i warto skorzystać z okazji i pojechać do ciepełka, no to czy na pewno to jest dobry pomysł i czy w lutym ta kaska po tym takim wypadzie mi się będzie zgadzać. Więc będziecie chcieli znaleźć taki trochę złoty środek, żeby jednak cały czas być w tej energii, że mi się należy, że chcę się czuć dobrze, żeby się właśnie tak trochę rozpieszczać, Może być tak, że jak przyjdą te nowe obowiązki, tak, w pracy, jakiś Wam fajny nowy projekt wpadnie, no i właśnie jakaś kaska przy okazji, no to ten taki ostatnie 10 dni stycznia będzie przynosiło pytania, no fajnie, że ta kaska wpadła, wydałbym ją, wydałabym ją na jakieś tutaj przyjemności, ale trochę boję się, że mogę przegiąć, prawda, z wydatkami. Także takie energie, moi drodzy, będą Was się trzymać w styczniu. Mam nadzieję, że to czytanie Wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie kciuka w górę. Jeśli jesteście tu po raz pierwszy, zachęcam do subskrypcji. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej, przynajmniej do czytań na luty 2026, które już za miesiąc. No a pomiędzy możecie oczywiście zajrzeć do wszystkich innych filmów na tym kanale, a także na moją stronę, gdzie znajdziecie, o tutaj powinien być teraz link, znajdziecie czytania prywatne, takie dla Was spersonalizowane. Zachęcam serdecznie do zakupu. Buziaczki, pozdrawiam.